Rano obudził mnie szum deszczu. O nie, tylko nie to, jęknąłem. Przecież dziś sobota i mam jechać z rodzicami na wycieczkę rowerową. Szybko wyskoczyłem z łóżka i pobiegłem do okna, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście pada. Miałem nadzieję, że deszcz tylko mi się przyśnił. Ale to nie był sen. Deszcz padał naprawdę. I to porządnie. W naszym ogródku zrobiła się ogromna, błotnista kałuża, w której smętnie pływała moja konewka. Jeżeli podobnie wyglądają ścieżki rowerowe w naszym lesie, to o wycieczce mogę zapomnieć, pomyślałem. Czy musiało się rozpadać akurat dziś? Ze złości coś piekło mi w gardle. Chciało mi się płakać. Wstrętny, okropny, paskudny deszcz. Co on sobie myśli? Wycedziłem przez zęby i tupnąłem. A potem poszedłem do kuchni, żeby przytulić się do mamy. To zawsze pomaga. Ale wyobraźcie sobie, że w kuchni zamiast mamy stała pani Basia, nasza sąsiadka. Okazało się, że mama została pilnie wezwana do pracy, a tata niespodziewanie musiał pojechać do chorego kota babci Jadzi, bo tata jest weterynarzem, czyli takim lekarzem od zwierząt i czasami jeździ do swoich pacjentów. Nie było więc ani mamy, ani taty, tylko pani Basia, ale do niej jakoś nie miałem ochoty się przytulać. Jak oni mogli wyjść i mnie zostawić, pomyślałem ze złością. Byłem tak wściekły, że nie mogłem zjeść śniadania. Po godzinie w brzuchu burczało mi już tak głośno, że pani Basia się przestraszyła. Myślała, że to nadciąga burza, taka z piorunami. A kiedy zorientowała się, że to nie burza, tylko mój brzuch, zrobiła mi kanapki z dżemem. Spojrzałem na te kanapki i poczułem, jak wzbiera we mnie nowa fala straszliwego gniewu. Przecież ja nie lubię kanapek z dżemem, a w ogóle to w sobotę mama zawsze robi mi jajecznicę. Ależ byłem wściekły i głodny. Miałem ochotę wyć i wrzeszczeć, gryźć i kopać. Moje ręce same zacisnęły się w pięści. Czułem, że płoną mi policzki, a w brzuchu dzieje się coś dziwnego. W sobotę nie jem kanapek, krzyknąłem, a potem niewiele myśląc, zrzuciłem talerz ze stołu. Pani Basia zmarszczyła brwi i kazała mi podnieść kanapki. Uuu, zawyłem, nie będę niczego podnosił. Niech sobie pani sama sprząta. Wrzeszczałem i tupałem. Przez głowę przebiegła mi myśl, że może powinienem przestać, ale nie dałem już rady. Krzyczałem dalej, a w końcu pokazałem pani Basi język i wybiegłem z kuchni. Ukryłem się w przedpokoju w szafie między kurtkami i rozpłakałem się. Czułem się okropnie. Nie mogłem sobie darować, że znów dałem się ponieść złości. Bo prawdę mówiąc, to nie był pierwszy raz.
Kiedyś tak się zezłościłem, że ugryzłem moją koleżankę Zośkę, a innym razem zburzyłem Karolowi zamek z klocków. Zdarzyło mi się też w straszliwej złości pomazać notes taty, a nawet kopnąć mamę. Tak, tak, jestem nerwusem, a przynajmniej tak mówi o mnie Zośka. Ale ja wcale, ale wcale nie chcę się aż tak złościć, pomyślałem i poczułem się jeszcze gorzej. Nagle usłyszałem, że otwierają się drzwi. To wrócił tata. Chwilę szeptali coś z panią Basią, a potem tata podszedł do mojej szafy. Pomyślałem, że tata nakrzyczy na mnie za te zrzucone kanapki i postanowiłem, że nie wyjdę z szafy.
Tomku, jesteś tam?
Tak, burknąłem. I już tu zostanę, dodałem stanowczo. Znów poczułem złość. Było tak, jakbym miał w brzuchu wielki, nadmuchany balon, balon złości.
Mmm, wygląda na to, że jesteś bardzo zdenerwowany.
Stwierdził spokojnie tata i usiadł obok szafy. Ucieszyłem się, że tak sobie usiadł obok i że nie robi mi wymówek. Poczułem, że chcę mu opowiedzieć, co się stało. Pomyślałem, że to zrozumie. Pani Basia dała mi kanapki z dżemem, a ja przecież chciałem jajecznicę. I nie mogłem się przytulić do mamy, a ciebie nie było. I padał deszcz, krzyknąłem. I parsknąłem jak rozłoszczony smok. Od razu zrobiło mi się lżej. Zupełnie jakby z mojego balonu uszło trochę złości.
Widzę, że sporo się wydarzyło i jesteś naprawdę wściekły. Nie spodziewałeś się, że rano zastaniesz w kuchni panią Basię, a zamiast mamę. A potem kanapki zamiast jajecznicy i byłeś głodny, a to bardzo nieprzyjemne uczucie. A na dodatek ten deszcz. Wiem, że bardzo cieszyłeś się na naszą wspólną rowerową wycieczkę, dlatego rozzłościło cię to, że pada deszcz i nie ma rodziców w domu.
Tak, kiedy zobaczyłem za oknem tą wielką kałużę, od razu pomyślałem, że nigdzie nie pojedziemy. Powiedziałem, ale urwałem, bo znów zachciało mi się płakać.
I poczułeś się rozczarowany, a potem wściekły. Mnie też rozzłościł dzisiejszy deszcz.
Ale nie zrzuciłeś swojego śniadania na podłogę, westchnąłem.
Nie, ale zajrzałem do szuflady złości.
Powiedział tata tajemniczym głosem, jakby chciał wyjawić mi największy sekret. Szuflada złości? A co to takiego? Spytałem przejęty i czym prędzej wygramoliłem się z szafy. Tata wziął mnie za rękę i poszliśmy do jego pokoju. Usiedliśmy przy biurku. Przytuliłem się do taty z całych sił. Znów przypomniała mi się ta wycieczka rowerowa. Byłem rano strasznie wściekły, szepnąłem.
Jak głodny lew?
Mmm, przytaknąłem. I jak rozwścieczony tygrys, i jak niedźwiedź wyrwany z zimowego snu, i jak wilk, któremu ktoś ukradł obiad. Krzyknąłem i uśmiechnąłem się, bo rozbawiło mnie to wymyślanie wściekłych zwierząt. Tata pogłaskał mnie po głowie i rzekł.
Kiedy byłem mały, wylałem mojej niani zupę na głowę, bo kazała mi zjeść dziesięć dodatkowych łyżeczek. Strasznie się wtedy rozzłościłem. No i wciąż gryzłem moją siostrę Marysię.
Ciocie Isie? Dlaczego? Zainteresowałem się, bo ja też miałem na sumieniu niejedno ugryzienie.
Z różnych powodów. Pamiętam, że kiedyś wrzuciła do ogrodowej studni trąbkę, którą dostałem od dziadka. Wściekłem się tak bardzo, że w nocy obciąłem jej warkocze.
Naprawdę? Nie mogłem uwierzyć. Nigdy bym nie pomyślał, że ty też się kiedyś zezłościłeś tak jak ja.
O, pewnie, że się złościłem i złoszczę się nadal. Każdy się czasem złości, synku. To zupełnie normalne, choć nieprzyjemne.
Ale teraz nikogo nie gryziesz, tato.
To prawda, Tomku. Kiedy jestem na kogoś bardzo wściekły, nie gryzę go i nie kopię, tylko jak najszybciej kończę rozmowę i wychodzę do innego pokoju, bo gdy jestem zły, wolę pobyć sam. Otwieram wtedy moją szufladę złości. To, co trzymam w tej szufladzie, uspokaja mnie.
Pokażesz mi, co trzymasz w swojej szufladzie złości? Poprosiłem i spojrzałem na tatę błagalnie. No i tata otworzył szufladę.
Mam tu papier kolorowy i flamastry. Lubię pisać listy do mojej złości, a potem je drę albo gniotę. Uwielbiam gnieść papier.
Powiedział tata. I rzeczywiście w szufladzie leżało kilka zgniecionych papierowych kulek. Wyglądało jakby śnieżne kule oczekujące na bitwę. Tata wyjął jedną kulę, wycelował i bezbłędnie trafił do kosza na śmieci. Ja też mogę spróbować? Zawołałem z entuzjazmem. Tata zgodził się i urządziliśmy sobie zawody w rzucaniu papierowych kul do kosza na śmieci. Fajna zabawa, mówię wam. A potem dalej oglądaliśmy zawartość tatusiowej szuflady. Była tam jeszcze taka mała piłka do ugniatania i organki. A na samym dnie szuflady leżał niewielki rulonik starannie zawiązany złotą tasiemką. A to, co to jest? Spytałem. Tata uśmiechnął się czule.
To listy od twojej mamy. Kiedy je czytam, przypominam sobie, że świat jest bardzo piękny i że jest ktoś, kto mnie kocha, nawet jeśli czasem się złoszczę i krzyczę.
Napiszesz do mnie taki list, tato? Włożę go do mojej szuflady złości. Chcę mieć taką szufladę. Pomożesz mi ją przygotować? Poprosiłem. A tata zwichrzył moją rudą czuprynę i rzekł.
Miałem nadzieję, że mnie o to poprosisz.
I cały wieczór szykowaliśmy swoją własną szufladę złości.